A ty zostawiłeś lajka?
Nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy 16.
Moc nam służy.
Maszyny demony wprost z podziemi? To istny koszmar.
Koszmar, tak. Najgorszy koszmar naszych wrogów spełniony. Tak, powstań!
O lala. O Jezu, on chyba go nie lubi. Ajajaj, zauważył mnie.
Chciałam złapać go samego.
One nas wszystkich zniszczą!
One zniszczą tylko naszych wrogów i oddadzą odebrane nam.
O!
Fokus przestał działać.
Przeszukać teren. Mamy intruzów!
Jak to intruz?
Musisz mi wybaczyć, Aloy. Nie dałaś mi wyboru.
Kto mówi?
Ktoś zainteresowany. Mają wyłączone fokusy, ale to się może zmienić. Reszta należy.
To on mówi.
Dobra, mają wyłączone fokusy. No to okej. Skoro tak, no to trochę ich pozabijamy z daleka. Dobra, jeden padł. Drugi padł. To od razu lecą do nich. Tam jeszcze jest jeden, ale raczej bym go nie trafił. Dobra. Tam jest trzech, okej. No co mogę powiedzieć? Generalnie musimy się jakoś im do dupy dobrać. Najgorzej z tymi wielkimi. Na razie redukujemy ich liczbę. Tamtego Olina pewnie nie możemy zabić. Ej no, co wy robicie? Nie idźcie w moją stronę, gnoje. Tego Olina chyba nie możemy zabić, tak mi się wydaje. Go musimy chyba na razie oszczędzać. O, tamten mnie chyba widzi. Kurde. No.
A ta nora marzyć? Zabić! Nie! Straciłeś szansę.
Wciąż wężą.
Dobra. Okej, no to jedziemy z nimi. One, z tego co wiem, można je tak uszkodzić, że nie będą generalnie mogły żyć. Bardzo dużo życia można im zabrać na samym tym, że... Urna, co one biją się między sobą? Kurwa, no nie mogę, no nie działa na nie to. O nie, tego Olina musimy ratować. Aha. Aha, bo one go atakowały, dobra. Szybko, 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 zamknij mordę. Bo mi Olin umrze, no co za mi robisz ty? No i mnie zabiły. Ajajaj, trzeba go uratować. No co to za misja? Przecież on koło nich stoi. Trzeba bardzo dużo po cichu ich pozabijać najwidoczniej. Dobra, chuj, idziemy tu. Okej. Okej. Kurna, jakie one są szybkie, one co chwilę się obracają. Kurczy syny. Dobra, tutaj na dole jest chyba jeden, tak, jest jeden. Dobra. Idziemy dalej. Czyścimy, czyścimy. To już nawet nie chodzi... O, tutaj możemy je na to wbić. Dobra. Zaczęły w nas trzaskać, dobra. Okej. I ten Olin też się chce bić z nimi. Ale nie działają na nie żadne te. Czekajcie, czy moglibyśmy jakoś postawiać im tutaj pułapek? Jak to działa w ogóle? Urwa, ten Olin, on jest jak najdalej od nas. Zostawcie go. Wypędraki pieprzone. Dobra, dostał jedną z gorszych elementów. No pierdolę, wstawaj! No wstawaj! Olin! Kurde, debilu!
A, on sam wstaje. No to fajnie. Sam se po czasie wstanie. No to super. Się składa, chodźcie tu. No chodź, chodź, chodź. Co ja mogę im zrobić takiego? Dobra, w to niech dostanie. W to niech dostanie. Ale to na nich nie działa. Nie rozumiem tego. Co za wysoki poziom mają? No i sam on wstaje. Dobra, tam ciul z nim. Ja się przestraszyłem, że kurczę, on może zginąć. No chodź, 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 byczku, chodź. Dobra. Jest z ziemniakami. O ty gnoju. Dobra, uciekamy. Dobra, tak, tak, tak. Dobra, dostał jeden element mniej. Dobra. Kolejny element mniej. Elegancko. Cholera, już nie mam życia. Cholera, dobra. Aplikujemy select. Co ja mogę im takiego zrobić? Tutaj myczek, tutaj myczek. Okej. Może ja go podpalę. Może coś to da. Mogę mu jeszcze jedną tą zniszczyć. Cholera. O, pięknie, wszedł w pułapkę. Dobra, możemy mu zadać krytyka. Zadajmy mu krytyka, pięknie. Okej, i uciekamy, uciekamy. Dobra, dostał w ten. Wyrzutnie rakiet, elegancko. Kurna, jakby jeszcze można mu uszkodzić coś, żeby nie skakał. Dobra. Kolejny element mu padł. Okej, no to bawimy się w te, bo te na nie działają pewnie. Chodźcie, cip, cip, cip. Jeden gnój padł. Dobra. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, króliczku, chodź. Kurna, on je omija.
No to niedobrze. Inteligentny jest trochę. No chodź, chodź, nie płacz, nie płacz. Pięknie. Jeden. Drugi. No trzeci dawaj, no za mamusię, za tatusia. Czekaj. Dobra. Okej. Dobra, walimy w niego. Pięknie. Zostały tamte gnoje. Ej, co jest? Dobra, tu zbieramy. Co jest, kurde, grane? A tam jest gnój. Dobra. Pozbierajmy sobie teraz wszystko po nich, w szczególności te leki. Dobra. Jeszcze tutaj. Uff, no to się kurczę trochę natrzaskałem ich. Jeszcze tam jeden został. Podejdźmy jakimś sposobem do niego. Wszystkie ulepszone strzały mi praktycznie poszły na tych gnoi.
Poddali się.
Poddali się, dobra, poddali się. No to wracamy do Olina się zapytać. On najwidoczniej nie jest zły do końca. Jednak stanął po naszej stronie. Dobra. Chyba tyle. Chodźmy z nim porozmawiać. Dobra. Metalożery. No dawaj, gadaj z nim. Chyba on musi na prostą wyjść. To porozmawiasz ze mną, czy będziesz tak stał? Idziesz? No. Kurna, czy ty musisz jakieś specjalne warunki do rozmawiania mieć? No porozmawiaj ze mną. Olin. No tak, wszyscy pozabijani. Tu nikogo już nie ma. A tam jest.
Dobra, wszyscy. Teraz już na pewno wszyscy. A i się teleportowałeś tam, no to fajnie.
Przyrzekam, powiem ci wszystko.
Wiem o tym.
Zabójcy.
Zabójcy, którzy przyszli podczas próby. Kim oni są?
Zaćmienie, coś jak święty zakon, kult, odłam Kardża cienia.
Kardża cienia?
Chociaż nie przypominają innych Kardża, nie modlą się do słońca, czczą coś w rodzaju diabła.
Nic mnie nie obchodzą ich przesądy.
O, to żadne przesądy czy coś. Ich diabeł jest prawdziwy, ma imię, głos, przeraźliwy głos. Robią, co im każe.
Dobra.
Ten diabeł, którego zaćmienie wielbi, ma imię?
Hades, tak go nazywają.
Hades. Słyszałeś, jak przemawia?
Jak metal kocham, słyszałem. Jeden raz, jak cię ujrzał. Ten głos. Zimny, straszny zgrzyt, co drapie w kościach i drąży trzewia. Metaliczny, ale inny niż coś, co można wykuć w kuźni.
I co powiedział?
Wykryto zagrożenie systemu. Tylko trzy słowa, ale głosem samego diabła.
Dobra.
Czego chcą ci kultyści z zaćmienia poza mną?
Nie mówili, ale skoro Kardża mają wojnę domową, pewnie chcą obalić króla i przejąć południk.
Co mam z tym wspólnego?
Nie mam pojęcia.
Podczas próby ktoś po mnie przyszedł. Wysoki, silny, martwe oczy.
Hilis.
Kim on jest?
Groza słońca. Zbieracz trupów, jak go nazywali, za czasów szalonego króla. Szkoda, że z nim nie zdechł. A teraz przewodzi zaćmieniu. Mówię ci, to najgroźniejszy drań pod słońcem.
Dobra.
Jak zwerbowało cię zaćmienie? Wiem, że porwali twoją rodzinę, ale czemu ciebie?
Byłem szperaczem. Przeszukiwałem niebezpieczne miejsca, byłem w tym dobry. Pewnie wiedzieli, że nadam się na zwiadowcę. Kopałem przy ustroniu Stwórcy. Gdy wyszedłem, już czekali. <laughs> Zaśmiałem się na widok kapłana. Wtedy właśnie pokazał mi zachętę Hilisa. Już się nie śmiałem. Dali mi fokus, żeby mnie śledzić. Wykonywałem rozkazy.
Miałeś wstęp do południka. Dlaczego nie dotarli do Awada przez ciebie?
Miałem za dużo na sumieniu, żeby liczyć na audiencję u Króla Słońce, ale z tego, co Ersa i Erend mówili, zaćmienie słyszało każde słowo przez fokus, dlatego nie mogłem cię ostrzec. Za najmniejszą próbę zabiliby mi rodzinę.
Dobra.
Czemu zaćmienie odkopuje starożytne maszyny? I jak je uruchamiają?
Myślałem, że to na części, ale oni je wskrzesili. Wkładają do środka jakieś urządzenie po to, żeby Hades mógł szeptać do nich i wzywać je z zagrobu.
Miałam okazję z nimi walczyć. Coś jeszcze?
Tak, te, z którymi walczyłaś, to skaziciele, ale są i inne, o wiele większe, najeżone dawną bronią. Nazywają je uśmiercaczami. Widziałem je tylko zakopane w ziemi, ale po dzisiejszym wszystko jest możliwe.
Wygląda na to, że szykują armię.
Jeśli tak, świat czeka zguba. A ja kopałem grób.
Dobra.
Zabójcy z zaćmienia ruszyli za mną, bo pomylili się. Szukali starszej kobiety z krótkimi włosami. Kim ona jest?
Nie wiem. Mój fokus pokazał ją raz w ruinach Ustronia. Może tam ją znajdziesz.
Widziałeś ją w ruinach? Jak?
Tam były drzwi, a obok nich jakieś dawne urządzenie, które zawierało obraz kobiety. Mój fokus zapisał położenie. Wyglądasz jak ona. To twoja matka?
Ja tutaj zadaję pytania.
Dobra.
Wiem wszystko. Czas z tym skończyć.
Nie będę błagał o życie. Ale jeśli masz litość, uwolnij moją rodzinę. Proszę.
Gdzie ich znajdę?
Mój fokus zapisał położenie. Zawsze są tam straże. Ale widzę, że sobie poradzisz.
Odkupienie to skomplikowane. Nie masz prawa żyć. No dobra.
Musisz się bardzo postarać, żeby odpłacić za wyrządzone zło.
Oszczędzisz mnie? Po tym, co zrobiłem?
Tak. Rozpocznij nowe życie. Tym razem lepsze.
Zatem przez resztę życia będę twoim dłużnikiem.
Idź tam, gdzie trzymają twoją rodzinę i czekaj na mnie. Niech będą pierwszymi, których ocalisz.
Nie zasłużyłem na litość, ale oddam życie, żeby na nią zasłużyć. Będę czekał na ciebie.
Oki. Cholera. No dobrze, to wracamy do gierki. I co? No, odpuściłem chłopakowi, no bo co mam zrobić innego, no. Dobra, zobaczmy, bo tutaj chyba była jakaś rzecz do znalezienia. Albo ją znaleźliśmy. Tutaj jest ten stalowy kwiat, metalowy kwiat. Jest dość blisko. Możemy się jeszcze tutaj przenieść, żeby ten punkcik kontrolny wziąć. I poza tym, to jaką misję byśmy sobie jeszcze wzięli? Misja główna, poboczna. 15 poziom. No dajmy sobie ten 15 poziom.
I co? I lecimy ze skoksikiem. 1000 metrów aż. A tutaj też były pułapki na nie. No trochę tych pułapek było. Trzeba się bardziej... No wszystkie pół słońca. Kurde. To byśmy musieli nieźle się spocić, żeby wszystkie pół słońca zebrać. O, to się na pewno przyda. Dobra. Tutaj, o, lek. No i fajnie. Się wyleczymy tym. Dobra.